Siema, diamenciki! Nowa na kanale. No, znaleźliśmy kilka guzików, moneta, mam jakiś sygnał. Wiecie. Moneta. Okej, ale jaki? Jaka ładna. Co to? Srebro? Srebro?
Stara. Bardzo stara.
Ale patrz, jaka...
A ona co jest?
Moneta Argent, 1782 rok. Mieszko, najstarsza nasza moneta.
Szukam, ale nie.
Ogłaszamy konkurs! W tym konkursie będzie losowanko. Nagroda jest niespodzianką i trzeba po prostu napisać w komentarzu Mieszko i zostać subika!
5 minutes later.
Siema, siema, zobaczymy, co tu jest. U. <laughs> Co? <laughs> Super! Są prawdziwe Ile ja tych mam? Konkurs będzie taki. Nagrodami będą te oto magnesy. Pojedziecie sobie na lodówkę, do garażu, może macie jakieś, żeby przyczepić sobie magnes. Oczywiście moje logo na YouTubie. No i napiszcie komentarz. Ja ocenię ten komentarz i zobaczymy, jaki będzie najlepszy. Pierwsze miejsce, drugie miejsce i trzecie miejsce.
5 minutes later.
Łyżka.
Super! Do babcinej kolekcji!
Czekaj, zobaczymy.
Jest malutkie podsumowanie. No, oczywiście wyszły nam dobre znajdki, 3 guziki, 2 monety. Podobał się odcinek, zostawcie suba i pamiętajcie o konkursie. I do tego łapkę w górę. Siema, dalsza część dzisiejszego dnia. Dzisiaj tą monetę będziemy czyścić, tego żołnierzyka. I to, tego nie nagrywaliśmy, tego i tego.
Dalej.
Wrzucałem monetę.
5 minutes later.
Cześć. Właśnie następna część tego odcinka niż przedtem. Pa!